Przed nami fantastyczny czas. Dzisiaj całe nabożeństwo kręci się wokół tego niesamowitego czasu świąt Bożego Narodzenia. Nie wiem, czy czujecie tą atmosferę tych świąt? Ja czuję. <laughs> Wiecie, no, święta Bożego Narodzenia nie są najważniejszym z chrześcijańskich świąt. Najważniejsza jest Wielkanoc, Dzień Zmartwychwstania Pańskiego. Ale święta Bożego Narodzenia mają tą właściwość, że właściwie rozumiane bardzo szeroko wpływają na nastawienie ludzi, niezależnie od tego, czy są w sumie wierzący, czy nie. Czas świąt jest czasem szczególnym i warto to pielęgnować i warto o to dbać. Oczywiście mając właściwe tego rozumienie. I tak powiem na swoim przykładzie, kiedy byłem małym chłopcem, no to święta to były dla mnie prezenty. Prezenty i słodycze. Jeszcze wtedy nie było ich aż tak wiele, więc słodycze to był szał. Później jak trochę wyrosłem, byłem nastolatkiem, no to prezentów już nie było, była kasa. Święta to się liczyło też, że się dostanie kasę i jest wolno od szkoły i można się spotkać ze znajomymi i wydać tą kasę. I to było super. Później człowiek zaczął pracować, sam siebie utrzymywać, już nie było prezentów, już mi nikt nic nie dawał, kasy też nie było, więc święta to były wtedy takie, no, wolno od pracy, no fajnie, ze znajomymi można się spotkać, no fajnie, no ale nic szczególnego. Później znajomi się porozjeżdżali do innych miast, znajomości się pokończyły, no i w sumie święta, no wolne, w telewizji nic nie ma, Kevin, no masakra, no nic szczególnego. Później się nawróciłem, założyłem rodzinę i w takiej swojej gorliwości, bardzo ślepej, postanowiłem przestudiować tradycje świąteczne, które znałem i usunąć wszystko to, co jest niezgodne z Biblią. I nie zostało mi nic, bo nawet Jezus nie urodził się w grudniu, więc żadne święta to nie były. Pomimo tego, że byłem człowiekiem wierzącym, to święta Bożego Narodzenia w sumie dla mnie nic nie znaczyły. Nie mieliśmy choinki, nie mieliśmy niczego. Jak urodziły się nam dzieci, no to były prezenty. A te święta to był taki pretekst po prostu, żeby im coś dać. Żeby żona nie krzyczała, że to takie drogie. Teraz, od zeszłego roku w sumie Bóg zaczynał coś zmieniać. Zaczął do mnie mówić w tym temacie świąt i w tym roku mogę powiedzieć, że mam zmianę o 180 stopni. Wiedząc o tym, że będę mówił dzisiaj to kazanie, przygotowywałem się do niego cały miesiąc, więc przez cały miesiąc od początku grudnia chodziłem i myślałem o Bożym Narodzeniu, o tym, co ono znaczy i jak powinniśmy je celebrować, obchodzić i co świat też o tym mówi. I dzisiejsze kazanie zatytułowane jest Dobra Nowina, bo Boże Narodzenie, narodzenie Jezusa Chrystusa to jest właśnie początek tej dobrej nowiny. I chciałbym, żebyśmy otworzyli nasze Biblię na Ewangelii Mateusza, drugim rozdziale. Będziemy czytać wersety od 1 do 12. Tego jeszcze dzisiaj nie czytaliśmy. Ewangelia Mateusza 2, 1, 12.
Gdy zaś Jezus narodził się w Betlejem Judzkim za króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy, pytali: gdzie jest ten nowonarodzony król żydowski? Widzieliśmy bowiem gwiazdę jego na wschodzie i przyszliśmy oddać mu pokłon. Gdy to usłyszał król Herod, zatrwożył się, a z nim cała Jerozolima i zgromadziwszy wszystkich arcykapłanów i nauczycieli ludu, wypytywał ich, gdzie się ma Chrystus narodzić. Oni mu rzekli: w Betlejem Judzkim, bo tak napisał prorok. I ty, Betlejem, ziemio judzka, wcale nie jesteś najmniejszy między książęcymi miastami judzkimi, z ciebie bowiem wyjdzie wódz, który paść będzie lud mój izraelski. Wówczas Herod przywołał potajemnie mędrców, dokładnie dowiedział się od nich o czasie pojawienia się gwiazdy i posłał ich do Betlejem i rzekł: idźcie, dokładnie się dowiedzcie o dziecięciu, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym i ja poszedł oddać mu pokłon. Oni zaś wysłuchawszy króla odeszli, a oto gwiazda, którą ujrzeli na wschodzie, wskazywała im drogę, a odszedłszy do miejsca, gdzie było dziecię, zatrzymała się. A ujrzawszy gwiazdę, niezmiernie się uradowali. I wszedłszy do domu, ujrzeli dziecię z Marią, matką jego, i upadłszy, oddali mu pokłon. Potem, otworzywszy swoje skarby, złożyli mu w darze złoto, kadzidło i mirrę, a ostrzeżeni we śnie, by nie wracali do Heroda, inną drogą powrócili do ziemi swojej. Jest to znana historia. Znamy ją bardzo dobrze. Przychodzą mędrcy, najpierw przychodzą do Jerozolimy, do Heroda. To nie jest przypadek, że oni tam przypadkowo trafiają, zostają tam poprowadzeni przez gwiazdę. I tam pytają się, gdzie się narodził król żydowski. I przychodzą z tym pytaniem. To jest odpowiedź na modlitwy wielu w tamtym czasie w Izraelu. Wielu ludzi w tamtym czasie oczekiwało narodzenia właśnie tego króla żydowskiego, Mesjasza. No Herod nie bardzo czekał na nowego króla, arcykapłani też raczej nie chcieli go. Co trochę może dziwić w kontekście tego, jak oni rozumieli tego Mesjasza. Wszak oni myśleli, że Mesjasz to będzie nowy król, który wyzwoli ich spod władzy Rzymian, który ustanowi królestwo Izraela takim, jakie było, nie tylko mała Judea, ale cały Izrael znowu będzie należał do nich, będą potężnym państwem, wszyscy będą wiedzieć, że Bóg istnieje i wszyscy będą wiedzieć, że w Jerozolimie jest miejsce, w którym On mieszka i oni będą władać wszystkimi. Takiego Mesjasza oczekiwali. Więc kiedy przychodzą mędrcy i mówią, gdzie jest ten król żydowski, który miał się narodzić, Herod mówi, że nie chce takiego Mesjasza. Arcykapłani nie chcieli takiego Mesjasza, co jest dziwne, bo tak gdybyśmy alternatywnie spojrzeli na tą historię, no to Herod mógłby pójść z nimi do tego Jezusa, oddać mu pokłon, zabrać go wraz z rodziną do siebie do domu, pielęgnować go i czekać, aż dorośnie, żeby objął tron i w tym czasie dbać o to, żeby jaką ma swoją pozycję przed nim, przed nowym władcą. Wszak on miał stworzyć imperium znacznie większe niż imperium rzymskie.
Tak myślano, tak oczekiwano. Jednak Herod nie chciał, żeby był jakiś król nad nim. Nie chciał mieć króla, który będzie wprowadzał Boże prawo. Nie chciał mieć króla, który będzie mówił pokutuj, nawróć się. Nie chciał mieć króla, który mówił, że musisz się zmienić, że jesteś grzeszny. Nie chciał mieć króla, który mówił, że nie może stawiać niczego ponad Boga w swoim życiu. Takiego króla nie chciał. On już wolał być takim poddanym Rzymu, mieć sobie to swoje królestwo, jakieś tam decyzje podejmować. Niektóre decyzje musiał konsultować, ale ogólnie miał wolną wolę do tego, żeby robić wszystko to, co jego grzeszne serce chciało. I nikt mu nie mógł tego zabronić. Dlatego nie pasował mu żaden król, który by mówił mu, że robi źle. Chciał się go pozbyć. I o tym czytamy później dalej, że chciał się go pozbyć. Wiecie, i Herod w tej chęci pozbycia się Jezusa, w tej chęci pozbycia się Boga, bardzo podobny jest do całego świata. Bo cały świat pragnie pozbyć się Jezusa i pragnie pozbyć się Boga z każdej dziedziny życia. Po to, żeby każdy człowiek miał prawo do grzeszenia bez wyrzutów sumienia. Żeby każdy mógł robić to, co chce i żeby nikt nie mógł powiedzieć, słuchaj, tego nie możesz, bo Bóg tego zabrania, będziesz potępiony. Świat tego nie chce. Dlatego usuwa Jezusa skąd tylko się da. I tak mamy teorię powstania świata bez Boga. Mamy małżeństwo, które w świecie jest instytucją społeczną, nie ideą, którą wymyślił Bóg. I mamy też i Boże Narodzenie, z którego sam Jezus Chrystus też jest usuwany. I na Zachodzie to usuwanie to już jest prawie kompletne, tam już nie ma świąt Bożego Narodzenia, tylko są święta. U nas jest jeszcze bój, jest jeszcze starcie kultur, czy są to święta, czy święta Bożego Narodzenia. I ten bój ma głęboki wpływ też na nas, na Kościół, na ciebie i na mnie, na to, jak my postrzegamy te święta. Ostatnio miałem przyjemność pojechać do Niemiec. Trasa trochę zajmowała, gdzieś tam 6 godzin w jedną, 6 godzin w drugą i przez ten czas w samochodzie jadąc słuchałem sobie radia. I przez cały czas, czyli 12 godzin, na okrętkę leciały świąteczne piosenki. Aż do obrzydzenia, można powiedzieć. Świąteczne piosenki mówiące o tym, że święta to piękny czas, że święta to wspaniały czas, cudowny czas, magiczny czas, rodzinny czas, czas miłości, czas przebaczenia, czas życzeń, prezentów, choinek, bombek Mikołaja, czego tylko chcesz. We wszystkich tych piosenkach nie było ani jednego słowa na temat Jezusa. Nie było ani jednego słowa na temat tego, dlaczego ten czas miałby być taki wyjątkowy. Dlaczego ten czas miałby być szczęśliwy? Skąd ludzie w Polsce mieliby czuć szczęście, radość, pokój, miłość? Bo są święta. Bo mam wolne.
Wszak w polskich domach święta to jest szaleństwo. Nie mówię, że u was. Tak ogólnie. Tak ogólnie. To jest szaleństwo. To jest szaleństwo sprzątania wszystkiego tam, gdzie nie zaglądałem przez cały rok, tam teraz posprzątam, bo są święta. Gotowania potraw tyle, no bo gości będzie, to już cały tydzień po prostu gotuję. Zakupy oczywiście też trzeba zrobić, prezenty pokupować, ubrać się trzeba. Nie mówię, że wy. To jest szaleństwo. Spojrzałem w statystyki, przeciętny Polak w tym roku wyda 1300 zł na święta. Co szósty z tego powodu będzie musiał wziąć jakiś kredyt i spłacać go później w ciągu roku. To jest szaleństwo. Ale to nie dziwi, bo świat stara się zarzucić te święta wszystkim innym. Skoro wyjmuje z nich Jezusa, to musi w nie coś wrzucić. I wrzuca właśnie te prezenty, te dżingle świąteczne, te zakupy, szał, jedzenie, dodając do tego coś, co niestety my bierzemy z poklaskiem. I nie zrozumcie mnie źle, bo świat mówi o tym, że święta to ma być czas rodzinny. I my się z tym zgadzamy, że święta są czasem rodzinnym. Ale jeżeli święta Bożego Narodzenia są dla nas czasem rodzinnym przede wszystkim, no to dopuszczamy się bałwochwalstwa. Bo święta Bożego Narodzenia to jest przede wszystkim celebrowanie tego, że się narodził Chrystus. Że Bóg rozpoczął nowy etap w historii świata, w historii swojej relacji z człowiekiem, etap odkupienia, wyrażania swojej miłości. Rodzinne spotkanie przy tym jest oczywiście jak najbardziej dodatkiem pożądanym i super jest. Ale nie wszyscy go mają, bo nie wszyscy mają rodziny, nie wszyscy mają prezenty, nie wszyscy mają tak fajnie. Dzisiaj o tym usłyszeliśmy w innych krajach, ale w Polsce również są domy, w których ludzie są samotni, domy, w których ludzie nie mają pieniędzy na to, żeby trzasnąć sobie 12 potraw. Dzisiaj świat próbuje nam przekazać zupełnie inną ideę świąt niż powinna być. Co jest smutne. Ty i ja, będąc powołanym do głoszenia Ewangelii, mamy niesamowitą okazję, żeby w trakcie tych świąt przypominać i mówić wszędzie tam, gdzie jesteśmy, o tym, dlaczego świętujemy. Mówić o tym, dlaczego możemy mieć pokój, dlaczego możemy mieć radość, dlaczego to może być tak niesamowity czas. I żeby się temu przyjrzeć, chciałem, żebyśmy otworzyli drugi fragment z Ewangelii Łukasza, drugi rozdział, 1:20. To jest kolejny fragment, który mówi o narodzeniu Jezusa. Łukasza 2, 1-20.
I stało się w owe dni, że wyszedł dekret cesarza Augusta, aby spisano cały świat. Pierwszy ten spis odbył się, gdy Kwiryniusz był namiestnikiem Syrii. Szli więc wszyscy do spisu, każdy do swego miasta. Poszedł też Józef z Galilei z miasta Nazaretu do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, dlatego że był z domu i rodu Dawida. Aby był spisany wraz z Marią, poślubioną sobie małżonką, która była brzemienna. I gdy tam byli, nadszedł czas, aby porodziła. I porodziła syna swego pierworodnego i owinęła go w pieluszki i położyła go w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. A byli w tej krainie pasterze w polu, czuwający i trzymający nocne straże nad stadem swoim, i anioł pański stanął przy nich, a chwała pańska zewsząd ich oświeciła i ogarnęła ich bojaźń wielka. I rzekł do nich anioł: nie bójcie się, bo oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem wszystkiego ludu. Gdyż dziś narodził się wam Zbawiciel, którym jest Chrystus Pan w mieście Dawidowym, a to będzie dla was znakiem. Znajdziecie niemowlątko owinięte w pieluszki i położone w żłobie. I zaraz z aniołem zjawiło się mnóstwo wojsk niebieskich, chwalących Boga i mówiących: chwała na wysokościach Bogu, a ziemi pokój ludziom, w których ma upodobanie. A gdy aniołowie odeszli od nich do nieba, pasterze rzekli jedni do drugich: pójdźmy zaraz aż do Betlejem i oglądajmy to, co się stało i co nam objawił Pan. I śpiesząc się przyszli i znaleźli Marię i Józefa oraz niemowlątko leżące w żłobie, a ujrzawszy, rozgłosili to, co im powiedziano o tym dziecięciu. I wszyscy, którzy słyszeli, to dziwili się temu, co pasterze im powiedzieli. Maria zaś zachowywała wszystkie te słowa, rozważając je w sercu swoim. I wrócili pasterze, wielbiąc i chwaląc Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli, jak im powiedziano. Jest to drugi opis narodzenia Jezusa i w tym opisie pojawia się anioł. W pierwszym u Mateusza są mędrcy, poganie, kapłani czy magowie, jakby ich nie ujął, 3 czy 15 czy 300, nieważne. Mamy ludzi, którzy mówią, gdzie jest król żydowski. A tutaj mamy anioła, który mówi, radujcie się. Radość wielka was spotkała, gdyż oto przyszedł ten, który radość będzie udziałem wszelkiego ludu. To wszelkiego ludu można mówić, przetłumaczyć jako wszelkiego narodu, wszelkiego plemienia, czyli dla wszystkich. Przyszedł anioł i mówi, że nie narodził się król, ale narodził się Zbawiciel, Odkupiciel. Ktoś znacznie większy. I to jest cała idea tych świąt, że narodził się Chrystus, Zbawiciel, nie jakiś tylko król, ale ten, który odkupi lud swój, ten, który umrze za grzechy całego ludu, ten, który rozpoczyna nowe dzieło, nowe przymierze.
Nową relację pomiędzy Bogiem a człowiekiem. Dlatego my możemy cieszyć się tymi świętami, tym, że stało się coś nowego i może cały czas dziać się coś nowego w naszym życiu. Że nie musisz się troszczyć, że nie musisz się zamartwiać, że nie musisz żyć w żalu, w bólu, nie musisz żyć w smutku, w strachu, nie musisz targać się i walczyć ze swoimi uzależnieniami, ze swoimi jakimiś nawykami, z którymi nie dajesz sobie rady. Że nie musisz być taki. A przede wszystkim nie musisz dźwigać swoich grzechów. Je wszystkie możesz oddać Chrystusowi. Że oto masz okazję, aby uczynić coś nowego w swoim życiu, a przede wszystkim swoje życie uczynić nowym w Nim. Chrystus narodził się 2000 lat temu. Ale dziś, mówiąc o świętach Bożego Narodzenia, mówimy o tym, że my możemy się narodzić w Nim na nowo, mieć nowe życie w Nim. Życie, którym On będzie cały czas przy nas, życie, które On będzie prowadził, życie, które będzie wieczne, życie, które jest wyrazem Jego miłości do nas. Nowe życie, nowe stworzenie. Chrystus narodził się 2000 lat temu właśnie po to, aby nieść nowe życie. I to jest idea tych świąt. Bo cóż nam po choinkach, cóż nam po prezentach, cóż nam po kolendach, cóż nam po śpiewaniu, muzykowaniu. Jeżeli nie narodziliśmy się na nowo, jeżeli nie oddaliśmy swojego życia Bogu, jeżeli nasze grzechy nie są zgładzone, nie mamy nowego serca, to święta są tylko pustą wydmuszką, którą zalepimy czymkolwiek. Ale tak naprawdę ta pustka wewnątrz nas będzie zżerać i fermentować nieustannie. I niczym nie jesteśmy w stanie jej zapełnić, jak tylko Chrystusem. Jezus narodził się w gospodzie czy w stajni, jak czytamy w Ewangelii Łukasza, w miejscu dostępnym dla każdego. Gdyby narodził się w pałacu, to pasterze nie mogliby do niego przyjść, go zobaczyć. To było niemożliwe, po prostu by ich nie wpuszczono. Ale narodził się w miejscu, do którego mógł przyjść każdy, od najprostszego człowieka, kim był pasterz w tamtym czasie, po nawet króla, gdyby zechciał. Nowe życie w Chrystusie jest dla każdego. Każdy, kto słyszy wezwanie Ewangelii, może pójść za nim, uwierzyć i zobaczyć i doświadczyć Chrystusa, to, że jest żywy i prawdziwy.
I to jest cała idea świąt. Ale współcześnie gdzieś często o tym zapominamy. Gdzieś cieszymy się tą rodziną, oczywiście cieszymy się tym naszym zbawieniem, ale zapominamy o tym, że my tą ideę mamy szerzyć. Nie tylko mamy ją przeżywać i cieszyć się sami w sobie, ale wszędzie tam, gdzie jesteśmy, w ten szczególny czas, gdy ludzie są otwarci, biegający za prezentami, zakupami, czymkolwiek jeszcze, zapominającym o Bogu, mamy możliwość, spotykając ich na ulicy, w sklepie, być może przy wigilijnym stole, powiedzieć im, dlaczego te święta są tak ważne i co tak naprawdę może się wydarzyć, jeżeli uwierzymy w Chrystusa. Do tego ty i ja, jako Kościół, jesteśmy powołani. Świat próbuje zmienić święta Bożego Narodzenia w święta, a my powinniśmy walczyć o tym, żeby mówić wszystkim o tym, że tu chodzi o początek nowego przymierza. Tu chodzi o Zbawiciela. Tu nie chodzi o prezenty, tu nie chodzi o choinkę. Fajnie, że jest, fajnie świeci. Ale bez Chrystusa to ty nie będziesz miał żadnej, żadnej radości z tych świąt. Żadnego pokoju, żadnej miłości. 10 lat temu, można powiedzieć, to było widoczne w świętach. To było widoczne, że ludzie na święta byli bardziej życzliwi. Dzisiaj ludzie na święta są bardziej zabiegani, bo trzeba pracować, bo trzeba robić. Więc wszędzie tam, gdzie będziemy, pamiętajmy o tym, że to przesłanie o tym, że można mieć nowe życie, jest tym głównym przesłaniem. I czasami będzie tak, a właściwie w większości przypadków będzie tak, że będziemy postrzegani tak, jak Herod czy arcykapłani postrzegali tych mędrców, pogan. Poganie dla Żydów, no to była wzgarda. To był ktoś niewiarygodny, a tym bardziej, jeżeli oni mówili o Zbawicielu. Co oni mogli wiedzieć o Zbawicielu w porównaniu do arcykapłanów? Więc mówiąc o Chrystusie, mówiąc o tym nowym życiu, które można mieć w Nim, często będziemy wzgardzani, często będziemy wyśmiewani, często będą patrzeć na nas jak na szaleńców, dziwaków, wyrwanych z kontekstu. Warto mieć tego świadomość, że tak będzie, ale nie powinniśmy się zniechęcać z tego powodu, bo dla niektórych osób spośród tych wszystkich będziemy jak ci aniołowie.
dla pasterzy. Powiedzieli ją o narodzinach Chrystusa. Pasterze poszli, uwierzyli, poszli, zobaczyli. I tak też będzie się zdarzać nam. Mówiąc o Chrystusie, o nowym życiu w Nim, o zbawieniu w Nim. Znajdą się tacy, którzy odpowiedzą na Ewangelię i pójdą za tym. I właśnie dla nich warto znieść to wszystko. Właśnie dla nich warto znieść może krzywe spojrzenia, może niezrozumienie. Właśnie dla nich warto może nabrać trochę odwagi i wbrew sobie powiedzieć coś, odezwać się. Wiecie, i to jest wszystko na zewnątrz. Ale mamy też coś do zewnątrz. My tutaj w Kościele jak jesteśmy. Święta również są wspaniałym czasem dla nas, żeby w naszym życiu z Bogiem stało się coś nowego. Aby Bóg odnowił coś w nas. Bo jesteśmy niedoskonałymi ludźmi, dlatego mamy też niedoskonałe relacje i niedoskonałe życia. I często w tych naszych życiach chodzimy z rzeczmi, ze sprawami, które ukrywamy głęboko na sercu i o nich w ogóle nie mówimy. O ranach, które krwawią i zżerają nas, ale nie odzywamy się. Często nosimy jakieś zmagania z grzechem, jakieś troski, jakieś sprawy i w ogóle się nie otwieramy. Wręcz zamykamy się, broniąc dostępu, żeby nikt nie zauważył. Często zamykamy swoje serca, żeby nie być zranionym. Odsuwamy się gdzieś na bok, żeby później nie być odrzuconym. Święta to jest wspaniały czas, żeby zacząć na nowo coś w relacjach, nie tylko pomiędzy nami, ale również w relacjach rodzinnych, czy może gdzieś z sąsiadami. Bo relacje się psują. Sami je psujemy. Taką mamy naturę, że wszystko psujemy. Ale korzystając z tych świąt, możemy zacząć budować na nowo. Na ślad, idąc w ślad Chrystusa i Boga. Bo Boże Narodzenie to jest inicjatywa Boga. To Bóg przyszedł z miłości. Tak samo my, będąc Mu wiernym, posłusznym, możemy z miłości wyjść i pierwsi przeprosić, wyjść i pierwsi poprosić o przebaczenie. Jako pierwsi okazać miłość, jako pierwsi otworzyć swoje serce. Jeden na drugiego. I złamać coś w sobie. Oczywiście nie z własnej mocy, ale z miłości do Boga i w mocy Ducha Świętego. Amen.